Halo, halo, witajcie z tej strony Leh, witam was w kolejnym odcinku, a zanim przejdziemy do gierki, porozmawiamy sobie o zabiegu na oczy, jaki miałem, a dokładnie o korekcji laserowej wzroku, bo jestem już dwa miesiące po zabiegu, a bardzo dużo osób pyta, gdzie robiłem, e, czy to boli. Wszystko będziecie mieli teraz wytłumaczone, oprócz tego też będzie kodzik zniżkowy specjalnie dla was. E, no i robiłem oczywiście w klinice Video Medica, tam gdzie Pago, tam gdzie Neo, link macie w opisie, a teraz oglądajcie i zobaczcie dokładnie, jak to wygląda. A więc przed zabiegiem musimy umówić się na badania kwalifikacyjne, trwają one około dwie trzy godzinki. E, wykonywane są różne testy na maszynach.
Patrzymy się na skrzyżowanie ramion tego X-a. Proszę pomrugać i szeroko otwieramy oczy, nie mrugamy.
Badana jest nasza wada wzroku. O, H, P, N, F albo P.
Dobra, to teraz będzie trudniej, poproszę, żeby pan zdjął okulary.
F, W, N.
Ok, dobra, to już pewnie będzie bardzo, bardzo słabo.
No takie kontury są jak, jak.
Dobra, to zamieniamy oczy.
A następnie wszystkie wyniki omawiane są z lekarzem, który dobiera dla nas najlepszą metodę korekcji.
Ale jeżeli bym miała panu sugerować, to pewnie bym Smile panu sugerowała. Z prostej przyczyny, że no, ten okres rekonwalescencji jest najkrótszy i najłatwiejszy dla pacjenta.
Omawia, na czym ona polega i jak wygląda taki zabieg.
I to jest wielkości pana wady. Przez bardzo małe cięcie my wchodzimy, preparujemy sobie górną, dolną powierzchnię i to coś usuwamy na zewnątrz.
Ja zakwalifikowałem się na najnowszą metodę o nazwie Smile i właśnie ją wybrałem, a po badaniach wróciłem do hotelu i już na kolejny dzień miałem zabieg. W sali przedoperacyjnej zostałem odpowiednio przygotowany, e, zostały mi podane krople znieczulające, dzięki czemu taki zabieg był całkowicie bezbolesny. Dostałem również syropik na uspokojenie i mogłem już udać się na, e, na salę. Sam zabieg trwał około dziesięć do piętnastu minut, e, podczas którego byłem dokładnie informowany, co aktualnie się dzieje. I mówię, no było to kompletnie bezbolesne, także nie musicie się martwić ani bać, kompletnie to nie boli.
Teraz pan sobie usiądzie na chwilę, zamknąć oczy najlepiej, może być szczypanie, może być światłowstręt, może być pieczenie, ale nie powinno być mdłego światła.
Dobra. Mhm. Dobrze. Mhm.
Dobra?
Dobrze.
Posiedzimy z piętnaście dwadzieścia minut i potem ja pana obejrzę i powiem co dalej, dobra?
Dobrze. Dobrze.
Ale wszystko jest tak jak cięcie.
E, no i właśnie po takim zabiegu dostałem jeszcze krople i sterydy, które miałem aplikować według zaleceń i wskazówek od lekarza. Następnego dnia tylko udałem się na badania kontrolne, które potwierdziły, że zabieg w stu procentach przebiegł pomyślnie. No także widzicie, że nie jest to takie straszne. Jak ktoś jest zainteresowany, to link do kliniki macie w opisie. Jak będziecie dzwonić na infolinię, żeby umówić się na badania kwalifikacyjne, podajcie kod Leh, dzięki czemu na cały zabieg otrzymacie pięć procent zniżki do trzydziestego pierwszego marca. Także warto skorzystać, a ja was teraz zapraszam do oglądania i widzimy się w kolejnym odcinku albo na streamach. Link również w opisie i cześć, cześć.
Wjechało coś?
O nie wiem.
Od naszej strony?
Nie wiem, ale coś lądowało, ale od naszej strony nie.
Wjechał. Dwóch oknem.
Okno. Mam. Środek, mid.
Na środku, na środku. Jeszcze jeden. Macie go?
Powaliłem jeszcze, powaliłem chyba tak na środku gdzieś tu.
Tupie. Plecy. Mam.
Są jeszcze od, od wejścia głównego.
Dużo ludzi.
Na mnie!
Ta, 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 u mnie. Leży.
Ty, podnosili się okno. <gasps> Mit,
Jeszcze.
Jest mit, mit, mit.
mit jeszcze, mit.
W twoją stronę jedzie.
Półkę mam mniej.
Kurde.
Mam.
Wipe, nie?
Lewo, środek.
Jeszcze.
Jeszcze.
Leży.
Kurde, rzucam jakiegoś flesza.
Ciśniemy, ciśniemy panowie, dawać.
Zabiliś? Zabiłeś, tak?
A.
No to ładnie. Jeszcze na bezpa by się przydało mieć hajs. On będzie gitara.
Dobra, nie mam lagów, wykorzystajmy to.
Kewy potrzebuję. Kewy potrzebuję. Jest git z hajsem, dobra. Kewy potrzebuję. Ma ktoś?
No to kupię jedną paczuchę całą.
Ja mam trzy.
Kupiłem paczkę, leżą.
Dobra.
Dobra, ja mam kawika. Plecak.
Daj, Izaczku.
No idę. Bezpa możesz kupić Leszek, jak coś.
Dobra. Rzucam hajs. Dawaj, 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 dawaj. Potem kontrakt podjedźmy i to auto wezmę. Macie trofi?
Nie.
Tak.
Dobra. Dawaj, robi, robimy to. Weź trofi tylko. I jazda.
No wiem, wiem.
Hmm.
Tak jest. Mam całe zero fragów. To jest ta gierka. Stawiam trofi.
Ale twoja drużyna ma osiem.
Okej. No to go. Dobry start to jest. To ja wezmę ten kontrakcik. Dobra, jedziemy na kontrakt chyba z Jerzym, co?
No ja chyba szczerze z wami pojadę.
Mhm.
A chociaż B S P jest, to odpalić...
Bez... Tak już odpali kontrakt, to może coś zobaczysz, wiesz?
Od...
Moim zdaniem to można już odpalać to W S P, weź odpalaj Jerzy.
Odpalać B S P?
No i może Leszek poleci.
Dobra, odpalam.
No odpalaj.
Ja odpaliłem.
A, to ty masz, sorry. Na sklepie, będą chcieli zrzucać pewnie.
Na sklepie.
Na razie jadę z wami, bo nikogo mi nie łapie na B S P, więc...
Wyskakuje.
Mhm.
Co jest?
Powalony na górze. Parter dobiega.
Co to było, ty?
No daleko.
Nalot, nalot, nalot jakiś.
Nalot jeszcze.
Ta, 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 spoko. Od gości z... z... Tam są.
Tego drugiego złapałeś, Lechu?
To jeszcze jeden był. Weź kontrakt ze sobą, weź kontrakt ze sobą, Jerzy, bo minąłeś.
Ja nikogo nie zabiłem.
To jeszcze jeden tu biega, nie?
Tylko jednego zabiliście?
No już był, tylko nie wiem gdzie.
Tak.
I weź auto i przyjedź po mnie, bo będziemy zabijać tych gości, na których Le Lech jedzie.
Ja jednego zabiłem.
Ja tam z buta biegnę.
Mamy B S P jeszcze jedno?
Podlewam, nie żadnego Nie.
Ja nie mam. Mogę kupić na sklepie od razu. Olać.
B S P kupić czy to?
Możesz, nie wiem, możesz kupić się w razie czego.
Mamy dużo hajsu, no teraz by się przydało.
No mam B S P.
Gość ląduje.
No to odpal, odpal, odpal.
Powalone. Dobiłem. Tu jeszcze coś jest.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Chyba, że to lotnik, ale wydaje mi się, że on tu jest.
Chłop drabinkę jeden trzyma.
Tak.
I trofi ma. Będzie ciężko to zrobić.
Ja to... Ja to robię. Flashuję tam.
Dawaj. Dostał, nice.
Dostał.
Pięknie, pięknie, pięknie.
I teraz powiem ci, że zagramy w C S-ie, nie? Zabiłem typa i rzuci, rzuciłem flasha na daleko tobie, bo widziałem, że wchodzisz.
Tak.
Już taki, wiesz, przysupportowałem teraz. To było eleganckie, powiem ci. Dobra, mamy dużo hajsu, zajebiście.
Jadę tutaj. Odpalam B S P zaraz, co?
No ja kupuję Samurea.
Bo będę wjeżdżał na sklepik, a nie chcę paść tutaj.
Mogę bezpa kupić i spalę ci już od razu.
Okej. Dobra, u mnie clear jest. Kontrakt biorę.
Masz już wszystko?
No mam, no. No Samorea mogę kupić.
Samurea nie masz. To chodź, jedziemy, kupisz sobie. I na Bonnet możemy podjechać pewnie na kontrakt jakiś.
Ja biorę, ja biorę.
Dobra, zajebiście.
Dobra, jedźcie. Kurde, wysoki, żeby go nie było.
Jedziemy tam.
Ja mogę helkę zabrać, co?
Oni są na tym wysokim.
Ja wjadę helką w nich na pełnej.
No.
Zeskoczyli. Na tym...
Tu.
O, no to jadę normalnie, jak zaskoczyli.
Przy sklepie.
Znaczy na Hulka i tak weź, imo.
Mam trofi, auto z trofi, kurde, pójdzie.
Na sklep zaskoczyli, czy nie? Spalisz B S P, Jerzy?
Nie mam już. To było moje, palo.
Ja mam. Zaraz odpalam.
Pal.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji!
On wyskoczył?
Wyskoczył. Tak. I wszedł z powrotem. Auto nam zabiera.
Auto bierze.
Ja pierdzielę, ale ograł. Dobra, leży frajer.
Dobra, biorę kolejny kontrakt.
Goście, przed nami apteka, patrz. Chodź.
Weź mnie.
Go, go, go. Trzech gości apteka.
Oni są na piętrze, tam na tym, tym pokoiku. O kurde.
Ja no wiem. Nie mogę, kurde.
Wybiegają.
Dobra, przez ulicę, no. Wiesz co, wcześniej bij ich przez ulicę, jak przejeżdżam.
Jednego mam.
Zero ma, zero ma, zero ma, zero.
Tego trzeciego zabiłeś?
No trzeciego tak, tylko tego jednego ci...
Ja mam R I P.
No. Nie wiem. Tam.
Czekam się.
Ja wracam, mogę lądować.
Możesz, no.
Trzech gości na mnie, wy nie dacie mi rady pomóc, nie?
Super.
Mm, pięćset metrów, no zaraz możemy jechać.
Bo mnie dojeżdżają.
No zaraz możemy pojechać, tylko ja muszę się wyleczyć. Znaczy, muszę się zlutować.
Dobra, czekam. Oni będą mnie dojeżdżać, nie?
No.
Mieli plecak?
Trzech, trzech gości.
To no to jedźmy, jedźmy, jedźmy. Jest jakiś plecak?
Mm, tak, tam.
To jest, dobra. Je, ty jedź, jedź, bo ja muszę się przeładować, wiesz? Musisz jechać.
Czekam, aż wychylą na mnie. Powalony jeden.
Jedziemy.
Leży.
czterysta metrów. trzysta.
Dobra, obiegają.
I loadout. Bierzemy to od razu, czy olewamy na razie?
Nie, nie, leć, jedźmy, jedźmy. Później weźmiemy z Lechem razem. Pomóżmy mu.
Dostał ogłuszający typ. Leży drugi. I jeszcze kontrakt.
I las.
W środku gdzieś.
Idź do prawej. Idź do prawej. No.
Wychyla na mnie? Z tej strony.
Wychyla.
Ładnie, dzięki. Biorę kolejny kontrakt.
Tam, wiesz.
Siądę za kółkiem. Kontrakt zlecenie zidentyfikowany.
Auto jedzie, korona, to zostawmy, nie?
No, no, no.
Ta, zostaw, no.
O, za nami, dobra. No, zrzut pewnie ktoś wylądował. Jedź tam od razu, co? No dobra, bo ja...
A, poczekaj, bo się...
Dobra, już, okej. Nie, bo ja muszę się przeładować ten często, wiesz, z tą pompą to jest masakra. On pewnie na kontrakt wylądował. Znaczy na tego.
Oni nie są... Na sklep pojechali.
A nie, na sklepie. I tak pojedziemy po zrzut najpierw.
Odpalam B S P.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
Blisko.
Tak, gość blisko nas.
Wychyla.
Siądę za kółkiem.
Mało mam.
Leży, powalone.
Leczę się.
Powalony, powalony jest.
Drugi dobiega.
Mhm. Wiem. Ogłuszałem. Dobra, nice.
Poszło, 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 poszło.
Brałeś zrzut już, czy nie?
A tutaj idę.
Ja pierdzielę, ile razy mogą... Chłop wyskoczył, się osrał.
Chodź, bo tam jest trzech gości. Podjeżdżam na sklepie, kupimy bezpa, odpalimy. Ja sobie kupię selfa, ty masz trzydzieści pięć koła, możesz nawet spalić, możemy spalić trzy. Chociaż jak widzimy gości, to może nie ma sensu na razie. Spal bezpa jednego, albo...
Palę.
No dobra. I tu masz jeszcze jednego.
Gdzie on jest?
Chodźmy.
No ale ja mam na klacie. Spalić trzy czy co?
No to odpal jeszcze jedno i jedźmy po prostu. No, no to nie wiem, wiesz, jedźmy.
Dobra, jedno. Go.
To jedno. No jak widzimy gości, no to nie trzeba, wiesz.
Lotek, lotek, lotek.
A to oleć i tak mamy... Chociaż kurde, na Boneyardzie już są.
Ale tutaj bliżej, lewo, lewo, lewo.
No patrz, tu są, no. Wiem, wiem, widzę.
Salonik.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Outside.
Ta, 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 ta.
Jeden ma zero.
O Boże.
Powaliłeś kogoś?
Wjeżdżam. Nie no, wszyscy.
Nie wiem, wszyscy?
No.
Dziwne. Po drugiej stronie jest, patrz.
I kwadrat u nas.
Tam jedziemy, kwadrat, tak, tak. Pojedziemy.
To dawaj, jedź, ja już tutaj z buta przechodzę.
No to jest buta, no. Ja zbejtuję na auto trochę.
Palę to od razu. Trójka.
Ta, zajebiście.
Czwórka. Twój flash?
Ta. Nie.
Jednego mam, leczę się.
Ja jestem w dupie. Dobra, ja zabiłem tego z na, z na daleko. To też się leczę.
Mam.
Zajebiście, wszyscy. A nie, jeszcze coś.
Nie, jeszcze, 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 jeszcze.
Ta. Nie dostał.
Przemieszczam się.
On tu był.
Gdzie on poszedł? Ty, jest na górze pewnie. Nie wiem, je, gdzieś tupnął. Nie wiem, położył się na górze? Czy jest w pokoiku tam? Dobra, on jest pewnie w pokoiku, wiesz?
Nie, mogę to spró-
Nie, spoko, czekaj, patrz. Tu będzie raczej. Dwóch, trzech, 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 trzech! Co i oni... Trzech gości tu, czy widziałeś to? W kiblu się ustawili we trzech typów, kurde, wannie.
Tak.
Macie bez podpalić? Ja mam, dobra, ja odpalam.
To grubo.
Wzywam zwiat!
No.
To grubo ci powiem.
Auto jedzie, patrz, auto.
Panowie, to jest ta gra, zróbmy to.
Ty, tyłem jedzie. Weź kasuj to auto.
Po, na raz.
Nice.
I jeszcze z autobusów tu.
Plecy dostaje, plecy auto, dostaje plecy z, z tamtej strony.
Plecy, nasz parter, nasz poziom.
Gość, snajper, snajper.
Po, po powalony, powalony.
Bijesz go? Nie, bierzmy auto, jedźmy. Zresztą to jest rozwalone mocno. A może, możemy w, niego, w niego wjechać. Idziesz z buta, czy nie?
Mogę iść z buta, no. Nie, nie pójdę z buta. No dobra, idę z buta.
Chodź, może w sumie...
Macie bez podpalić?
Dobra, nie, ja bejtuję na auto. E, tak, palę.
Bez ma...
To są duchy.
On z duchem.
Wejdźmy to razem teraz.
Zeskoczył.
Brawo.
Powalony jeden.
U mnie! Plecy!
W środku, w środku.
Mam?
Jeszcze?
Nie wiem, plecy mnie zabiły. Nie wiem co więcej. Nie, nie widzę, nie wiem.
Tu jest coś jeszcze u mnie chyba.
Nie widzę, nie widzę.
W środku tu u mnie chyba. Nie mogę, kurde, się słuchać. U mnie. Powalony.
Skakuję do ciebie.
Nie mogę ich rozpracować, no.
Leży. No, selfa, wiesz, ten gość. I to raczej są wszyscy z tamtej ekipy. Czy z tej tutaj, w tym budynku.
Panowie, zagrajmy tą mobilę teraz, nie? Bo jest mega gierka.
Chodźmy, chodźmy na ten. Masz y, Lechu zagrożenie.
Cio, cio, cio. Dojeżdżają mnie, ta.
Palę ci bezpa.
Tu są, chodź, go, lecimy na nich, go, go, go.
Bierz mnie, bierz mnie.
W aptece, do, do apteki wszedł jeden. I drugi dobiega. Widziałeś?
Tak. Wyskakuje, piętro jest.
Idę do góry. Ale ładnie, ty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No ja w tego gościa tak na hitach tego gościa, kurde, po lewej stronie. Tam trzech było.
Train jest, parter.
Kolejnych mamy, patrz. Jedziemy?
No, no, let's go. Ten train taki zdradliwy, ale go.
Tam, na sklep. Idziesz? Pal bezpa jak możesz. Ale nie, nie, leci jeszcze.
Jest, jest, jest B S P. Jeden wchodzi górę.
Tak. Ale tu jest dwóch na dole. Tu, prawo.
Muszę się wyleczyć.
Mhm.
Tupią, tupią nad nami. Oni są pięterko nad nami.
Tak. Mhm.
Plecy wjeżdża! Mam go.
Nice.
Odpalam trzy razy B S P.
Jeszcze nad nami jest.
Mamy zwiat.
On wszedł dach.
Kurde. Nie wiem, nie, nie ma sensu. Olejmy tego typa chyba, wiesz?
A czy on nie patrzy na nas przypadkiem? Patrzy.
No to lecę.
Mam?
Poliłeś? Nice. Tu, chodź.
Kewy, kewy tylko podniosę.
Bezpiecznej strefy.
Dobra, jestem? Weźmy, weźmy, weźmy.
Mhm. Tam pojedziemy na... Albo... Tu, to są... Duchy to są. Na openie.
Ja prowadzę.
Uważajmy.
Biją się.
Gdzie się biją? Tu przed nami?
Tak, stacja, stacja. On jest w gazie.
Aha, dobra.
Rakieta!
Rakieta. Kurwa mać.
Ta trójka, kurde.
No ta, bo byli nad nami.
Dam ostrzał. Cele oznaczone.
No jebany. Kurde, bo... Zbejtowałem się na tą stację. Ci goście byli nad nami, widzisz. Zdążyłem wyskoczyć, zacząłem tą rakietę, ale nie dałem rady. Musisz nas zrzucić.
Oznaczam punkt medyczny. Oznaczam punkt medyczny.
Nie wiem, co mam zrobić?
No ty...
No ja będę próbował zrzucić. Kurde, bo ty poleć go zrzucić, bo ja nie wiem, czy przeżyję. Ja drop bym kupił od razu tam, gdzie polecisz.
No to poleć, możesz mi polecieć zrzucić gdzieś, no, no, no. Poleć gdzieś po prostu, żeby mnie zrzucić może Jerzy, co? Bo tam nie ma sensu chyba, żebyś lądował.
No dobrze, tylko chcę zrobić to najbliżej. Chodź tutaj na promenadę może, czy co?
Na... Gdzieś nie, tam nie, na pewno nie. Dawaj tutaj gdzieś bardziej.
Ty masz auto, Lechu.
Na ten ostatni?
No, a tam do prawej tam często siedzą kutabanią na
Chodź.
No to tutaj będą kampić przecież na tym pomniku.
takim wysokim.
No nie wiem, czy tam do miasta chcę wjeżdżać.
No to je, leć, leży, leć Jerzy sprawdzić, masz pięć koła, Leszek ma dwadzieścia.
Czy tu?
A tam jest w ogóle jakaś rakieta? No to leć tutaj, no to
Albo tutaj. Dawaj tutaj.
Tu?
leć pierwszy, ląduj Jerzy, bo jak zginiesz, to Lechu cię zrzuci gdzie indziej po prostu, no ty pierwszy powinieneś.
Leć.
Dobra, to ja lecę na tą promenadę, czy co?
Nie, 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 leć, jedź do Lecha.
Nie, nie, no tu do mnie.
Zrzucicie mnie, weźmiemy sobie zrzut i będziemy grać.
Poczekaj, nie podchodź.
Nie no, luzik, zrzucaj mnie, wydaje się czysto.
Dobra.
Zrzucajcie zrzut.
Daj mi pięćset na kawę. A dobra, kawę boksa rozbijam.
Dobra.
Rozbiję to, co? Mogę?
Ta, ta, ta.
No, przyda się też mi na pewno. Zajebiście.
Dawać, robimy to, panowie. Lego!
Ja mam B S P jak coś.
Ja nie mam ammo, nie? Nic, Lesiu, weź.
Ja też nie mam.
Z...
Dobra. Do czego jeszcze potrzebujesz?
P M A w ogóle nie używasz. Daj full P M A.
No.
Dobra, dzięki.
Do karabinów coś? I do, albo do shota mi daj wszystko, Lechu, jak możesz.
Ja mam... Dorzucę ją tutaj.
No to lecę.
Do karabinu coś?
I do karabinu trochę.
Dobra, dzięki, mordo.
Ja mam sto już tylko, dobra. Yy...
Możemy pójść po to. Jakieś B S P mamy w ogóle?
Weźcie tamto auto, ja pojadę tym.
Możemy się złożyć na jedną B S P, Lech, Jerzy i ja.
Wyrzucam.
Siądę za kółkiem.
No, biorę auto, podjeżdżam na sklepik, kupię zaraz. Ty też możesz wyrzucić to.
Ja odpalę B S P, co? Odpalam B S P.
Ale rzuć hajs jeszcze, Lechu. Dobra, to nie będziemy mieli B S P.
No to czekaj. Za...
Trak, trak na pomniku, panowie.
Podjeżdżamy go? Macie autko?
To chodźmy, tak, to zajedźmy sobie razem.
Dawaj.
Zagrajmy to trójką teraz może, co? To jest ostatnia gierka.
No możemy grać trójką teraz. No i tak mamy dobrą gierę.
Grajmy to podwójna.
Grajmy sobie razem. Prze- biegną,
Typ.
Trzech gości.
biegną.
Dobra, wszyscy nice.
Dobra, leżą wszyscy, nice.
U. Jest tam plecak?
Idę po trak.
Mamy strefę, nie?
A pierdziele, spadłem.
Będziemy teraz łapać tych wszystkich, co będą tutaj lecieć. Muszę kropelki sobie dać.
No.
Ty, no nie wejdę tam.
Siądę za kółkiem.
Był, był tam plecak jaki? Piotrek?
Czekaj. Nie, nie było nic.
Siądę za kółkiem. Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Le, a, Lechu, Lechu, Lechu.
No.
Ja, plecy, plecy od strony pomnika jakoś.
Wiem, wiem.
No pojechaliście beze mnie już tam daleko.
Kurde, muszę objechać tą górę. Czekaj, ja się tu położę.
Ja mam hajs na niego. Mam, mam kupić B S P, czy zostawić hajs na Jerzyka?
Ja, pod,
Ja żyję, ja żyję, ja
Dobra,
ja podnoszę
żyję.
dobra, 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 jadę do was.
Jerzyka. Jest spoko.
Ja, ja prowadzę.
Gdzie on był dokładnie?
Ej, mamy tu strefę i
Panowie, trójkami.
W ogóle nie widzę.
górkę, jak na moje. Powinniśmy sobie tą górkę zająć i tam bić z góry. Albo tutaj też jeszcze możemy, dobra, bo tu sprawdzaliśmy to.
Ale tam gdzieś mamy za sobą gości. Nie wiem gdzie dokładnie.
Od miasta też dużo osób będzie.
Nie wiem, gdzieś od strony tego domu. Tam biegnie. No daleko.
Dobra, to jedźmy razem. Go.
Możemy tamtych dojechać.
No to dawaj.
No.
Ktoś do mnie strzela.
Do, domek, czy co?
Nie wiem.
Czy...
Nie, za domkiem, za domkiem biegł.
Ja na górkę wjeżdżam w takim razie.
Przy rzece chciał biec jakby, tak? No ja też. On gdzieś biegł...
Ten domek ktoś bił. Ja nie wiem, czy go w tym... Ej, sprawdzę ten domek, co?
Nie, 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 raczej niby nie zdążył.
Ogłuszający dałem na górę.
Lotek!
Lewo, lewo bije dom, lewo dom.
Jest, ej, u mnie, u mnie w domku, u mnie w domku, ta.
Powalony!
Brawo.
Ja pierdzielę.
Nalot!
Nalot.
Nalot!
Nice. Nie pod...
Coś jeszcze?
Mina!
Dobra.
Nie dostałem fraga z... Y jeszcze coś.
Domek niedaleko nas był, nie?
Dobra.
Ten domek na daleko.
Ja bym na tej pace nie jeździł teraz w ogóle.
No to ja sobie pojeżdżę trakiem po prostu, to bejtuję w razie czego.
Ja pierdzielę! Sprawdźcie tą górę, bo to jest tyle min, że to jest koniec.
Co to?
Jest!
Powalony.
On cię podnosi.
Słyszałem cały czas.
Dobra, podnoszę, czekaj.
Słyszałem, no. Słyszałem, kurde.
Nie, bo ja tym kładem nie chciałem jechać za wami, bo bym padł. Kurde, może zajmiemy sobie górkę, co?
Podwójna, panowie, podwójna.
Ej, może górkę i tam będziemy łapać. To chodźcie, no.
Możemy też, no. A to już nie mamy, to?
B S P mam ciągle.
Uważajmy, bo ten, ten domek niebieski byli goście, snajper strzelał.
Odpalam B S P. Odpalam B S P.
Mhm.
Potrzebny zwiat na mojej pozycji.
Tych, no trzeba łapać tą...
Tu jest dwóch. Górkę trzeba zająć przede wszystkim. Tutaj jest dwóch gości. Tak naprawdę to mamy tutaj dobrą pozycję. Tej góry.
Tylko żeby tą górkę sprawdzić, żeby na, na w plecy na...
Ja bym sobie skontrolował ten sklep, żeby tam nie kampili, nie?
Tutaj są, na, na tym, kurde, gdzieś.
Przemieszczam się.
Bo tu jest jakiś silos teraz.
Gdzie? Zielony?
Pa, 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 biegną! Na zielonym, na zielonym.
Tak.
Cała ekipa.
Kurde.
Bez kewa jeden za trakiem.
Bez kewa, bez kewa po prawej.
Oni się tam biją. I snajper jakiś jeszcze.
Jesteśmy w bezpiecznej strefie.
Na prawa snajper bardziej.
Bez paniki.
Oj, tutaj kar coś zawodzi w tej gierce.
Kurde, nic nie widzę, idę za drzewo. Tu obite, bez kewa.
Bez kewa, nice.
Powalone, powalony jest.
Nie jedźcie tam.
Uważajcie na, na plecy.
Nie jadę, nie jadę. Patrzę prawo jeszcze.
Ja kontroluję wam plecy, kontroluję wam plecy.
Oni tego domku w ogóle nie mają strefy, oni muszą do nas...
Domek wybiegł. Dwóch.
Plecy. Dwóch, moja prawa, moja prawa, jeden powalony.
Tam jest snajper.
Dałem nalot. On przebiega, patrzcie, prawa strona moja.
Ja łapię jeszcze tego, tu. Leży.
Dobra, leżą u mnie.
Uwaga na plecy już.
A ten domek wszyscy leżą?
Ten mój? Lewa? Tak.
Ja, ja, ja z pleców zabiłem jedną. Jest domek tam, gdzie byliśmy, gdzie traka nam rozwalili nalotem.
Dobra.
Bez kewa za domkiem tym.
Za budą.
On nie ma strefy tam, nie, będzie musiał wyjść do prawej strony za domku.
Sterowany jestem. Już jest dwóch tam.
Jeden powalony.
Drugi powalony.
Powalony jeden.
O, jest kolejny.
Ten mi się wczołgał, on, on tam żyje.
Dojeżdżał.
Już tu był.
Dawaj, podjedź to, patrzę ci, jakby ktoś dojeżdżał. Wyszedł.
Tyłem wyjechał. Nice. Jeszcze jeden?
Mam go? Brawo.
Leżą wszyscy. Wipe poszedł.
Ty, dwójka, dwójka.
Rzucam kewa boxa. Znaczy ammo boxa.
Dwójka, panowie.
No to z drugiej strony musieli iść w ogóle, nie?
Dobra, dawajcie do mnie, czekam. I wyjdziemy na nich.
Ja podchodzę już.
Na, na loadoucie.
Jeden na zrzucie jest. Masz go? Widzisz go?
Tak, dwóch zrzut. To tu kamień akurat, ale... Powalony.
Bez, bez kewa jeden, nice.
Nalot mnie trafił.
Selfreza masz?
Nie.
Dostał ogłuszającym twardziel.
Ten dobity.
No, dobra.
Na hita, za kamieniem.
Las, masz go?
Tak.
Nie widzę.
Nie wiem, czy na tym nie jest. Przystanek chyba.
Na kiblu? Nie, lewo.
Nie, nie ma. Czekaj, czekaj.
Tu jest, tu jest.
Należy.
A, jednego. G G.
Dobra.
Brawo.
Nice. No teraz dobra giereczka. sześćdziesiąt trzy i
Brawo.
Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh T V. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!